Gdzie jedziemy?
Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, pilot Marian kłania się nisko. Jesteśmy właśnie w drodze do Warszawy, co prawda jedziemy, jeszcze nie lecimy. No i co? Symulator lotu Airpoint, moi drodzy. Będę pilotował Boeinga 737. To będzie mój drugi pilot.
Gdzie jesteśmy?
Witamy ponownie serdecznie, moi drodzy. Jest to klub swingerski, słuchajcie, tutaj na obrzeżach Warszawy. No, dzisiaj bawimy się tutaj, jutro za sterami Boeinga, więc trzymajcie kciuki właściwie za jutro, bo za dzisiaj to... Kameratorem opery chciałem powiedzieć. Wiesz, kameratorem opery, mordo.
Co tam? Kameratorem opery?
Yeah.
Jedziemy do pilota Mariana.
Pokorna ulica Warszawa, moi drodzy, Airpoint. Jestem gotowy, jestem trzeźwy, mogę pilotować Boeinga 737. Robiłem już to w Microsoft Flight Simulator, więc tu właśnie będę stawiał pierwsze kroki jako pilot, bo powiem wam szczerze, z YouTube'a to ja nie wyżyję. Ja muszę po prostu zmienić branżę i pomyślałem, co ja mógłbym robić. Nauczanie? Byłem tam, robiłem to. Bycie fighterem to już nie dla mnie. Będę pilotem. Zapraszam. Bo tam był do wyboru też Max, ale uznałem, że Max to pewnie jakiś skomplikowany, nie ogarnę.
Mhm. Uuu.
Smell like jet fuel in the morning. Yeah.
Ja. Kubeczki.
Mhm.
Instruktorem, witam serdecznie i witam również. Ja się już tutaj dosiądę.
Mm.
Teraz pytanie, czy jakieś doświadczenie z lotnictwem może ma pan, zainteresowanie lotnictwem?
Zainteresowanie w internecie, tam grzebałem jakieś tam symulatorki typu tam gierki Microsoftu i to tyle.
O, super, tu jest symulator jakiś, a latał pan już tam sporo na tym symulatorze, czy tak?
No tam z półtora roku się bawiłem.
Tak, tutaj widzimy pan czerwień, a teraz sobie tutaj
Witam serdecznie, zapraszam. Dzień jak co dzień w biurze, można powiedzieć.
Pilot Marian.
Pilot Marian. Lata się tym, powiem wam szczerze, wyśmienicie, mimo że jest duża maszyna, to komfort nieprawdopodobny. Właściwie latam tylko na tym modelu, jako że zrobiłem uprawnienia tylko na Boeinga.
Nie? Dobrze, i poprosiłbym, żeby się tutaj chwycić i lekko do góry podnieść. Normalnie jakby pan wstał kapkę. Ja już panu tutaj podsunę fotel do przodu. Dobrze, proszę sprawdzić, jak się panu z wolantu korzysta. Pełen zakres wychyleń do siebie, od siebie. Czy jest w porządku, czy wolałby pan bliżej albo dalej siedzieć?
Ciut bliżej?
Bliżej ciut.
Ciut, ciut.
Proszę bardzo. O, jak teraz?
O, będzie super.
Dobrze jest, tak? Super, elegancko. To ja już sobie tutaj siadam.
Proszę, zapauzuję. Także tak, znajdujemy się na pasie 3-3 na Okęciu, czyli ten pas, co nas tam mniej więcej nad Bemowo by wyprowadził. No i w sumie wszystko jest w pełni tutaj skonfigurowane do lotu, no i nie pozostaje nam nic innego, jak sobie wystartować. Czyli tak, lewą rękę kładziemy sobie na wolant, prawą na przepustnicę. Dajemy mocy do około 40%, czyli do czwórki. Tutaj będzie taka linia trendu, więc tak, żeby ta linia trendu doszła do 4.
Mhm. Mhm.
Jeszcze troszeczkę, starczy, starczy. Niech się tutaj one silniki rozpędzą. I teraz jak już mamy ustabilizowane, tu gdzie ruszam kciukiem jest taki czarny guziczek, widzi pan?
No fajnie.
No może pan przykład, tak widzę, no.
No, klikamy go. I teraz robić. Musimy się rozpędzić tylko na pasie, tak więc na spokojnie.
Pogoda ci dopisała.
Tak,
Już mamy 80 węzłów, czyli połowę naszej prędkości do oderwania. Nawet więcej niż połowę. Dobra, V1 i rotate. Płynny, ale w miarę obszerny ruch na siebie. Jeszcze troszkę. O. Super. Positive rate, czyli pozytywne wznoszenie mamy i podwozie do góry.
mhm.
Dźwignia do siebie i w górę. Elegancko. Wymienimy właśnie zakres, tak jak mówiliśmy. Troszeczkę do przodu, do przodu kapelkę. Jeszcze kapelkę, jeszcze kapkę do przodu, jeszcze kapkę do przodu. Powoli zaczynamy klapy chować. Dźwignia na razie do góry i na jedynkę. Przedostatnia pozycja do przodu. Jeszcze tutaj, o super, elegancko.
Przepustnicą sam steruję, tak?
Przepustnica tak, przepustnica jest automatem w tym momencie. Jeszcze kapeńkę do przodu. I już całkowicie chowamy klapę. Dźwignię do góry i do przodu. Elegancko. Kawałek sobie po prostej polecimy i zaraz sobie zakręcimy nad miasto.
Mhm.
Tam na godzinie, mniej więcej od godziny 10 do 12 się cały Kampinos nam tutaj rozlega. A przed nami lotnisko Babice, czyli tak zwane lotnisko Bemowo.
Mhm. Mhm.
I oczywiście są takie operacje bardziej tak zwane General Aviation, czyli takiego lotnictwa ogólnego, typu właśnie jakieś szkolenia do licencji, powiedzmy. No też operacje szybowcowe są tutaj jak najbardziej obecne. Tam daleko mamy Zalew Zegrzyński, jak sobie spojrzymy na naszej godzinie pierwszej, drugiej, coś takiego. Zakręćmy sobie teraz powoli w prawo.
O co się rozbijamy?
No nic się nie rozbijemy, spokojnie.
O, jeszcze nie.
Jeszcze mocniej troszeczkę, no. Jeszcze troszkę, jeszcze troszeczkę. Jeszcze troszeczkę. Jeszcze. I dopiero teraz jesteśmy na kresce. Troszkę do siebie.
Tak, tak.
O, tutaj właśnie Powstańców Śląskich, Centrum Handlowe Bemowo. Taka ciekawostka, ulica Powstańców Śląskich jest taka prosta na tym odcinku, bo kiedyś ona właśnie była jednym z pasów startowych lotniska Babice.
Okej. Drobina historii.
Chomiczówka.
I Wisełka oczywiście.
I Wisełka oczywiście przed nami. Lasek Bielański.
Lecimy do Nowego Jorku, tak?
Nie, to Warszawa.
Cmentarz
Ale gdzie
O, kanał
Wałbrzyski.
lecimy?
Bielański jest.
Lecimy gdzieś?
My będziemy lądować.
Tak, my robimy kręgi, czyli że tutaj wylądujemy też w Warszawie, a potem sobie się przeniesiemy do Nowego Jorku.
A, dobra, dobra.
Do Londynu jeszcze. O, tutaj elektrociepłownia Żerań. Kanałek Żerański tutaj idzie.
Tam mieszkamy generalnie.
O, czyli swoje rejony, tak?
O, tak jest.
No to tak, tutaj właśnie Białołęka, tutaj się zaczyna Bródno mniej więcej.
Marywilska, której już nie ma.
A no właśnie.
Nad Nowym Jorkiem też tak pan będzie biegle?
<laughs> Aż tak biegle może nie, ale kilka obiektów myślę, że tam pokażę.
No, aż tak nie. Coś jest.
Coś tam statecznika poziomego, czy tak zwany trymer, dlatego że statecznik poziomy w pewnym zakresie tam kątów na tarcie jest przestawialny i właśnie przestawiając go zmieniamy sobie siły i momenty działające na samolot i dzięki temu sobie odciążamy siły na sterze, przez co nie musimy się siłować.
Aha. A trymer, dobra. Aha. Okej.
Czyli na przykład jakbyśmy puścili wolant, to samolot by mógł mieć naturalną tendencję, dajmy na to, do zadzierania nosa.
No jasne. No.
To co wtedy robimy? Przetrymowujemy go na nose down i wtedy powinien się trzymać na mniej więcej w takim podobnym położeniu, jakie tam powinno być.
Aha. Aha. Czyli trymer nam ułatwia.
Dokładnie tak. Możemy sobie kurs pasa ustawić 327 w tym miejscu, ponieważ skorzystamy sobie z systemu ILS, co prawda nie w automacie, ale tak, żeby te kreski nam pokazały mniej więcej oś pasa i tak samo glide slope, czy naszą ścieżkę schodzenia. I jeszcze częstotliwość tego systemu, tutaj na panelu radionawigacyjnym 110,30, przy czym przed przecinkiem to jest duże pokrętło, za przecinkiem małe.
Aha. Aha. Tutaj będzie 30.
Tak, tutaj będzie 30, a 110 to to duże pokrętło.
No dużo, dobra.
Tak, 110,30.
110.
Super, elegancko. Możemy sobie zacząć zakręcać też właśnie do prawej.
Maszyna losująca.
Tak. Będę maszyny.
Tak. <laughs> Góra Kalwaria, dosyć charakterystyczne miejsce, dlatego że mamy przede wszystkim most kolejowy i most drogowy, więc dosyć łatwo to rozpoznać z powietrza, a tak samo tutaj jest pierwsza przeprawa mostowa po wyjeździe z Warszawy. Więc obiekt charakterystyczny z powietrza. Jakbyśmy lecieli małym samolotem, to też tutaj jest właśnie punkt golf, czyli taki orientacyjny tam punkt dla lotów z widocznością.
Mhm.
Akurat się ten punkt golf nazywa. I w punkcie golf byśmy zgłosili też przejście na drugi sektor Służby Informacji Powietrznej, ponieważ tutaj akurat jest granica sektorów.
Mhm.
Maciek, popatrz się na prawo trochę.
A, żebyś mnie mógł ten ująć lepiej.
Znaczy tam mniej więcej na 3 sekundy. No, popatrz się.
I dobra, i powoli sobie zaczniemy wychodzić na prostą do pasa 3-3.
Klapy mamy w neutralnym położeniu.
Te klapy są schowane, tak, klapy są na 0 na razie jak najbardziej, więc jesteśmy w tak zwanej czystej konfiguracji. No ale za sekundę będziemy wyciągać, już powoli jedynki możemy wysunąć. Dźwignię do góry i jeden, pierwsza pozycja, o, ale pierwsza, nie druga.
Poszła druga.
<laughs> Tak.
Zamaszyści.
Delikatniej z tym możemy działać, bez przesady, w sensie nie ze sterami, tylko z klapami. Ze sterami dobrze pan latał, tutaj sobie pan radzi. Troszkę bardziej do prawej, do prawej, do prawej i do siebie jednocześnie. Jednocześnie troszkę, o tak. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, dopóki nie dogonimy. Dopiero teraz widzi pan, dopiero teraz mamy dogoniony. Dobra, klapy piąteczki, do góry dźwignia i na 5. O, tutaj się tak. Troszkę do siebie delikatnie. I tak sobie powoli schodzimy, już zaczynamy zniżać. Delikatnie jeszcze do lewej, bo tutaj mówię, bardzo ważna jest precyzja ruchów, ponieważ na prostej do pasa jesteśmy, więc to małe ruchy mogą dosyć dużo tutaj znaczyć.
Mhm. Czyli robimy tak zwane podejście z widocznością, tak?
W sensie końcówka będzie z widocznością.
Z widocznością.
Natomiast na razie podchodzimy w ILS-ie, czyli właśnie to jest ten Instrument Landing System, dzięki czemu ma pan localizer i glide slope.
Aha. A, ten ścieżkę nam pokazuje, jasne.
No i te kreski pokazują właśnie tak, żeby się trzymać localizera. No i też glide slope'a, czyli tej naszej ścieżki właśnie schodzenia.
Mhm.
Podwozie w dół, dźwignię do siebie i do dołu. I klapę 15 do góry i 15. O tutaj, o.
Co, boicie się? Czy się uda?
<laughs> Ja chcę zobaczyć, jak się rozbijesz.
Rady. I klapy 30, już ostatnia rzecz, do góry i 30, ale nie 40, 30, tak, tutaj o.
Cały czas przestrzał robię.
Tak, <laughs> dokładnie tak. Dobrze, i teraz tak, czy widzi pan pas centralnie przed nami?
Widzę.
To teraz patrzymy na pas, ja kreski już wyłączam.
Mhm.
Staramy się trzymać stały kąt podejścia, czyli pod takim kątem chcemy widzieć pas cały czas. Jak będziemy go widzieć bardziej stromo, to jesteśmy za wysoko, bardziej płasko to za nisko. Do tego światła z lewej strony pasa, biało-czerwone, porówno chcemy ich mieć.
Okej.
Jak będzie więcej białych, to jesteśmy za wysoko, jak będzie więcej czerwonych, to za nisko. Jak porówno, czyli dwa białe, dwa czerwone, to jest porówno.
Mhm.
Jesteśmy na dobrej wysokości. Więc staramy się trzymać po prostu równo białych i czerwonych. I tak sobie schodzimy, mniej więcej z takim kątem jak teraz.
1,000.
1000.
No. Dobra, delikatnie do lewej, bo troszkę na prawo od pasa wychodzimy.
Mhm, właśnie czuję, no.
Ale to tak bardzo delikatnie. Jeszcze kapeńkę, kapeńkę jeszcze. Aha. Dobra, i tak trzymamy.
500.
Mhm.
400.
Na razie tak, super, bardzo ładnie.
300.
Jeszcze nic nie robimy, spokojnie, jeszcze nie ściągamy aż tak. Na razie tylko tak trzymamy. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze spokojnie, tak trzymajmy. Aha. Jeszcze, jeszcze spokojnie, jeszcze chwilka.
100.
I powoli już ściągamy do siebie.
50, 40, 30, 20,
Powoli, bo starczy. Odpuszczamy lekko. I jeszcze troszeczkę do siebie. Odpuszczamy.
10.
I tak trzymamy, tak trzymamy. I jeszcze troszkę do siebie, jeszcze kapeńkę, jeszcze kapkę do siebie, jeszcze, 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 jeszcze. No i super, bardzo ładnie.
O.
I odwracacze ciągu dajemy te dwie dźwignie w górę. Bo coś nam nie weszły te nawiasy, nie wiem czemu, ale już załapały.
Tak, nam się zrazi.
No i dobrze, jesteśmy na ziemi.
Okej.
Super, no to elegancko. Pierwsze lądowanie jak najbardziej udane, gratulacje.
I jak po locie?
No, powiem szczerze, teraz jak jestem na lądzie, czuję się nieswojo, nie? Jakby już w powietrzu czuję się sobą, jakby to jest, no, to jest coś dla mnie, coś dla mnie. Nie no, fajna sprawa, powiem wam szczerze, że każdy powinien sobie spróbować, kto się awioniką interesuje. Fajna opcja też na prezent, jak najbardziej. Myślę, że jeszcze tam wrócę. Bym się rozbił dzisiaj na szkoleniu. Bez sensu. Ale fajnie, nie? Odczucia bardzo pozytywne. Polecam. Błędnik w ogóle śmiesznie, bo tak to nie był ruszający się element, ale zmiana jakby tego nieruszającego się kokpitu kontra tekstura, te mapy wczytane, powodowały, że czułeś, że albo opadasz, albo się wznosisz. A później gość mówi, to się nie rusza, nie? Więc oszukać można mózg perspektywą niesamowicie. Tak jak jeden pociąg jedzie, a drugi stoi, nie? Na peronie, to nie wiesz, czy ty jedziesz, czy ty stoisz. Super porównanie, analogiczne. Tak.